W pierwszej połowie tego roku przyjęto w Polsce aż czternaście i pół tysiąca stron nowych aktów prawnych. O siedemdziesiąt pięć procent więcej niż w tym samym czasie w ubiegłym roku. E, To się przekłada na dziewięćset pięćdziesiąt pięć aktów prawnych rangi ustaw, rozporządzeń, umów międzynarodowych. I jeżeli to tempo przyrostu prawa zostanie utrzymane, to ten rok będzie rekordowy w całej historii Polski. W tym roku, w tym tempie, e, jeżeli to tempo się utrzyma, to w samym tylko tym roku będzie przyjęte tyle prawa, co przez całe lata dziewięćdziesiąte razem wzięte. Szanowni Państwo, to, z czego nie zdaje sobie sprawy rząd PiS, już oczywiście również, e, politycy Platformy Obywatelskiej i innych partii totalnej opozycji, to, z czego nie zdaje sobie sprawy Unia Europejska, to, że biurokracja ma realne koszty. Każda godzina, którą polscy przedsiębiorcy, polscy pracownicy, prawnicy, księgowi spędzają na walce z państwową biurokracją, to są godziny, których nie poświęcają na produkowanie realnych towarów, realnych usług. A to z czasu poświęconego na realną pracę, na produkcję towarów i usług bierze się bogactwo narodowe. Tylko i wyłącznie, nie ma żadnego innego źródła. Jeżeli państwo obciąża swoich obywateli, przedsiębiorców i pracowników obowiązkami biurokratycznymi, to w ten sposób kradnie ich czas, kradnie ich pieniądze, które inaczej można by poświęcić na rozkręcanie gospodarki, budowanie dobrobytu. E, Biurokracja odbiera ludziom również motywację. Ja jako radca prawny, prowadząc kancelarię, wielokrotnie rozmawiałem z ludźmi, którzy rozważali założenie działalności gospodarczej, uruchomienie swojej firmy. Oni bardzo rzadko obawiali się ciężkiej pracy, bardzo rzadko obawiali się konkurencji na rynku. Najczęstszą obawą było to, że nie dadzą rady z biurokracją, że coś im umknie, coś przegapią, że urzędnicy przyjdą, ich zniszczą, czy zgodnie z prawem, czy popełniając błędy wbrew temu prawu. Najczęstszym zdaniem, jakie słyszałem, było to: panie mecenasie, czy ja powinienem w to wchodzić? Czy w Polsce da się prowadzić działalność gospodarczą? Czy ci urzędnicy mnie nie zniszczą, mnie nie załatwią? To jest również realny koszt dla polskiej gospodarki. Jeżeli Polacy obawiają się zakładać firmy ze strachu przed państwem, to tych firm po prostu nie będzie. Jedynym sposobem, żeby z tym walczyć, żeby zatrzymać tę potworną inflację prawa, jest wprowadzenie konsekwentnych, systematycznych rozwiązań deregulacyjnych. I to nie są puste hasła. Nawet w Stanach Zjednoczonych Donald Trump pokazał, że to da się zrobić, że wprowadzenie reguły, każdy nowy przepis musi wiązać się z uchyleniem dwóch przepisów obowiązujących do tej pory. To była zasada, która przez kilka lat działała w Stanach Zjednoczonych i przyniosła fantastyczne rezultaty. Tego właśnie, głębokiej systemowej deregulacji, tego Konfederacja chce dla Polski.